Cześć, tu Pomysłowy Staś, witam was w kolejnym odcinku. I y, ten odcinek to będzie raczej krótszy odcinek. Y, I muszę wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Otworzyłem swój serwer w Minecraft. Jak na razie to to jest taka raczej wersja beta. Y, wiecie, y, y, wersja beta. Y, bo po prostu tam jeszcze jest, jest, nie mam spawnu jak na razie, ych, ten, ych, nie mam item shopa, w sensie no mam na spawnie dom, ale da się go niszczyć, więc prosiłbym was też, byście co nie niszczyli, nic tam nie jest skonfigurowane, na razie taki po prostu serwer survival. No i ych, ten serwer, ych, możecie na nim grać, jest czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ych, ych, jest, jest to, ych, a, a, a tak więc I P tego serwera to pomysłowy staś kropka mine kropka game oraz ych, jego wersja, działa to na wersji Java jeden kropka dwadzieścia jeden. Tak więc ych, chciałbym wam też powiedzieć jedną informację. To jak coś może brzmieć jak reklama, ale to nie jest reklama. Yy, więc ten serwer jest postawiony na dosyć tanim hostingu. Cloudly kropka g g, yy, yy, Cloudly kropka g g to yy, hosting, który jest z serwerów Minecraft, który jest naprawdę tani. Można tam zamawiać serwery z końcówką kropka C L D L, kropka G G. Ych. Serwery są tam już od dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Jest to naprawdę fajna cena. Hosting ten został założony przez e, youtubera Zenciak. Ogólnie też polecam. Fajne filmy. Takie głupotki, ale fajne. Ych. Ych. Yy, tak więc yy, ogólnie ten serwer yy, Minecraft, ten publiczny, to yy, jest yy, pomysłowy Staś kropka mine kropka game i yy, ten serwer jest na Enderchestie postawiony, na takim hostingu, to jest droższy. Yy, z, z Cloudly G G, yy, tam mam prywatny i yy, ogólnie bardziej wam polecam cloudly kropka g g. Yy, chyba że chcecie zrobić serwer publiczny, to wtedy lepiej Enderchesta. Yy. I ogólnie też, jeżeli płacić nie chcecie, no to aternos kropka me też yy, fajny, darmowy hosting, tylko wiecie, tam pełno reklam i się wam zacina, więc też nie wiem, czy wam się to spodoba. No i ych, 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 ale jeżeli chce się zrobić jakiś tam mały serwer, żeby po prostu mieć, no to wam polecam ych, aternos kropka org, tam macie darmowe, pu-, publiczne na enderchest kropka p l i, ych, sprywa-, i fajne prywatne to ich Cloudly G G. Ych, tak więc dobrze. Ych, czy jeszcze coś wam chciałem powiedzieć? No cóż, ych, jeżeli miałbym wam coś powiedzieć, no to też, ych, że ych, ych, nie no, w sumie nic wam nie chcę powiedzieć jeszcze. Dobrze, to był krótszy odcinek raczej, ale fajny, dużo fajnych ciekawostek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Oczywiście dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji. Jestem Pomysłowy Staś, do kolejnego odcinka.